Cześć, nazywam się Justyna Wroniecka i witam Cię na Zus To Nie Mus. Zus To Nie Mus to miejsce, gdzie uczymy przedsiębiorców płacić niższe podatki, ale co bardzo ważne, robimy to legalnie. Więc tutaj dowiesz się między innymi, dlaczego opłaca się spółka z o o, kiedy to się opłaca, jak wybrać opodatkowanie dla formy przy działalności gospodarczej, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj temat związany z I P Boxem, a konkretnie z jakiego powodu możecie korzystać z ulgi I P Box. W ostatnim filmiku opowiadaliśmy o tym, czym jest ulga I P Box. W dużym uproszczeniu możesz skorzystać z pięcioprocentowej stawki podatku, więc wydaje się to być bardzo korzystne. Natomiast, żeby móc z tego korzystać, musisz prowadzić działalność, która posiada swoje I P. Z boku możesz zobaczyć listę wszystkich I P, które są wymienione w ustawie. Natomiast prawda jest taka, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach z I P Boxa korzystają firmy, które mają prawo albo wytwarzają programy komputerowe. Natomiast obok tego mogą to być firmy, które mają patent do jakiegoś wynalazku, wprowadzają nowe rasy zwierząt albo roślin w ogóle na rynek. Wydaje się to być dosyć futurystyczne dla większości z nas, ale są takie firmy. Są firmy, które mają jakieś układy scalone, które są opatentowane. Więc generalnie chodzi tutaj o wytwarzanie takiej pracy badawczo-rozwojowej, która powoduje, że powstaje nowy twór, na podstawie którego możemy go sprzedawać albo licencjonować i uzyskujemy z tego tytułu przychody. Oczywiście prawda jest taka, że z uwagi na to, że branża I T, generalnie branża technologiczna jest niezwykle innowacyjna, jest otwarta na wszelkie pomysły, również te podatkowe, to powoduje, że bardzo chętnie zerkają w stronę I P Boxa. Trzeba też zaznaczyć, że I P Box powstał w dwa tysiące dziewiętnastym roku, więc jest to zdecydowanie nowy twór, więc na razie trochę się wszyscy obwąchują, przy czym tych próśb Urząd Skarbowy o zwroty jest na tyle dużo, że przestało to być tak futurystyczne jak na przykład w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No i teraz prawda jest taka, że większość osób, które programuje, większość osób, które zajmuje się pisaniem testów automatycznych, niektóre osoby, które zajmują się modelami biznesowymi, na przykład U X-owi designerzy, mogą korzystać z I P Boxa, czyli mogą sobie obniżać stawkę podatku. Trzeba o tym pamiętać w momencie, kiedy macie do zapłaty podatek i jest to bolesne, więc być może warto się skierować w stronę I P Boxa. Nie jest to nic, co jest groźne. Najgorsze, co może Wam się wydarzyć, to po prostu odmowa Urzędu Skarbowego na skorzystanie z I P Boxa, przy czym też prawdopodobnie zrobią to niesłusznie.
Teraz bardzo ważne jest to, że nie liczy się stanowisko, na jakim pracujecie, ale liczy się praca, którą wykonujecie. Czyli musicie coś wytwarzać i przenosić prawa autorskie na inne podmioty albo sprzedawać licencje do tych praw, żebyśmy mogli rozmawiać w ogóle o uldze I P Box. Istnieje też takie przekonanie, że z I P Boxa mogą korzystać tylko działalności gospodarcze. No niestety jest to błędna informacja przekazywana w wielu mediach internetowych, ale o tym w kolejnym filmiku, do którego zapraszam Cię już teraz.